Kasku Paweł Łukaszewski, chyba faworyt tego wyścigu. Łukaszewski jest na pierwszej pozycji, amatorzy jadą na dystansie dwóch okrążeń. Zbigniew Szprejda jest na drugiej pozycji. Łukaszewski, Szprejda, a na trzecim miejscu jadący w białym kasku Janusz Szewczyk zamyka stawkę Tomasz Adamczak. I wydawało się, że w takiej kolejności dojadą do mety, ale bardzo przeszarżował i niebezpiecznie uderzył plecami bandę Zbigniew Szprejda, a zwycięzcą turnieju amatorów został Paweł Łukaszewski, na co dzień reprezentujący Leszczyńskie Byki Leszno. Drugie miejsce Janusz Szewczyk z Lublina, a trzecia lokata dla Tomasza Adamczaka z Bydgoszczy. Zbigniew Szprejda bardzo niebezpiecznie, jak mówiłem, upadł na tor. Wezwana była karetka pogotowia, ale całe szczęście temu zawodnikowi Victorii Piła, Zbyszkowi Szprejdzie nic złego się nie stało. Za chwilę stanie o własnych siłach, no i zostanie odwieziony na motocyklu do parku maszyn. Ale taka bardzo niebezpieczna druga sytuacja podczas tej imprezy, jedna w wykonaniu Frankowa.